E, Jesteśmy po meczu półfinałowym All Star League City Towers Fierce Dragons Academy. Ze mną Michał Zdziech. Mi- Michał, e, zwycięstwo dzisiaj w miarę pewne. Początek e, Towersi były, miał, miał, miały takie momenty, że zmniejszali dystans do was, ale ostatecznie e, wygraliście różnicą ponad dwudziestu punktów, co zadecydowało o tak wysokim zwycięstwie.
E, Myślę, że graliśmy swoje po prostu cały czas i nie zniechęcaliśmy się, jak po prostu odrabiali, bo były takie momenty, jak mówisz, że wygrywaliśmy dwadzieścia, schodzili do dziesięciu i tak jeszcze z dwa razy, ale myślę, że po prostu to, że graliśmy cały czas swoje, nie zniechęcaliśmy się i po prostu dociągnęliśmy do końca.
E, Dzisiaj dwadzieścia trzy punkty na dobrej skuteczności. E, Najskuteczniejszy zawodnik e, w zespole. Powiedz, jak oceniasz swoją postawę?
No, poszło dobrze, nie? No, wygraliśmy po prostu, no nie grałem, po- żeby tak zdobyć te punkty, żeby grać swoje po prostu, żeby wygrać, to był najważniejszy cel dzisiaj i za tydzień finał i to wszystko, no.
Odnośnie finału, y, teraz czekamy na mecz Sleeping Knights Broken Bells. Masz jakieś życzenie, z kim chcielibyście się zmierzyć, czy dla was to nie ma większego znaczenia?
Wszystko jedno, lecimy po złoto.
Okej, dzięki, tego życzę. Powodzonka.
Dzięki wielkie.